Witam, e, prezentuję filmik, e, gdzie poszedłem do lasu poszukać, znaleźć e, kawałek mm, wystroju dla terrarium, dla mojego pają, ptasznika, powiedzmy. Ptasznik, gatunek ptaszników. E, jaki pająk, tego jeszcze nie wiem. E, prawdopodobnie będzie chromka, ale no to się okaże. Więc e, zapraszam do obejrzenia, gdzie byłem tam w lesie, parę tam materiałów nagrałem, jak to wszystko e, przygotowałem, więc wszystko zobaczycie, jak to było robione. A ja zapraszam, nie przedłużam.
E, lecę tam e, do okolicy lasu, e, poszukać e, jakiegoś tam ciekawego ozdób do właśnie mojego terrarium. E, jakiś tam kawałek kory, może jakiś kamień, e, kawałek jakiegoś solidnego e, gałęzi, e, żeby to tak poozdobić, poozdobić. Więc e, może coś nagram e, podczas tej podróży, więc zobaczymy. Jak nie, no, no to po tym fragmencie będzie, co przyniosłem.
Ech. Dobra, mam tu jakieś takie drzewo, tu jakieś tam kora, ale dosyć duża ona jest. Może by to jakoś tak połączyć wtedy. Byłoby lepiej. Tutaj jakieś tam robaczki znalazłem, nie wiem, co to jest w ogóle tutaj. Te żyły, żyły sobie zagrzebane w korze w ogóle. Tego chyba jest pełno. Tutaj. To sobie siedzą. Czyli po, po tej korze w ogóle. Nie wiem, co z tymi. To jest dosyć duży ten kawałek. Liczyłem na taki jakiś mniejszy. Który można by połączyć dwa, dwa naraz, to nie. Wtedy byłoby lepiej. O, tu pod korą sobie żyły. Ten sobie domek taki wyjebał. <laughs> Zajebiście. Dziewczyna już do mnie napisała. Właśnie. Wziąłem to jakieś patyki. Spróbuję to jakoś przeciąć. W ogóle. I zobaczymy. Przydałby się jakiś duży, fajny kamień. W ogóle. Dobra, a ja zadzwonię do, do mojej. Ja chyba wezmę te jakieś dwie kawałki. Te połączę te dwie kawałki klejem albo czymś. I tak będzie. Bo nie znajdę takiego odpowiedniego. To by było spoko, ale to jest zbyt duże. A tego się nie da tak wygiąć, bo się, jak widać, łamie.
Okej, ja wróciłem. <clears throat> Kory trochę zebrałem. Będę trzeba, będę musiał to poobcinać, powyrywać takie odpowiedniej wielkości. Jakiś tam fajny kawałek. Oczywiście się weźmie, to poobcina. Ja tu zacząłem, ale nie skończyłem. Jakieś tam kamyczki, jakieś tam patole. Na pewno coś tam mrówek rzucę. To wszystko będzie zagotowane w wodzie, ze, ze solą, a potem to wypieczone, żeby nie było żadnych drobnoustrojów. Ja to wszystko po, po kolei pokażę. Dobra, kamienie to wypłuczę w gorącej wodzie. Te tutaj mam. Tu już mam, mam naszykowane takie kawałki około dziesięć do dwunastu centymetrów. A ja potem jakoś to poukładam tak. Stworzę dla ptasznika domek. Udało mi się to uciąć. Uciąłem, to ma jakieś trzydzieści sześć centymetrów. Jak będzie chciał sobie połazić, to sobie tak postawię. Tu na dole jego domek, coś tam w tym stylu. Yy. Teraz drewniane elementy wyparzyć w wodzie około trzydzieści minut w wysokim stężeniu wody ze solą. Woda i sól o dużej stężeniu przez trzydzieści minut. A potem będziemy to piec przez yy, około dwie godziny w piekarniku na temperaturę pięćdziesiąt stopni. No dobra, kamienie wyparzyłem rządką, yy, wrzącą wodą. Wyglądają, wyszorowałem. Wyglądają tak jak teraz. Dla mnie spoko, może będzie się fajnie komponować w terrarium. Dobra, już mam wszystko naszykowane. To będę musiał obrócić, więc to wszystko trzeba będzie powkładać jakoś, żeby to się wyparzyło. Więc biorę się do roboty. Niestety nie zmieściłem się jednak w tym, to będzie trzeba na dwa razy, to pójdzie za drugim razem. I chyba to też yy, żarcik. Zupa z kory. Zostało to wszystko wyparzone. A, tutaj miało być. To przed chwilą wyjąłem. I teraz leci tu do piekarnika na pięćdziesiąt stopni i dwie godziny. Może to pięćdziesiąt, może nie. Możemy trochę ciut, moim zdaniem, wyżej dać. Według mnie nic nie powinno się stać. No i leci. Ten musi być chyba na dole. Ten na dole. A ten ustawimy sobie Ciut wyżej. To akurat się zmieści, ja tak już układałem o. No i niech się wyparza. Dwie godzinki. <clears throat> Potem wyjąć i gotowe. No dobra, powinno wystarczyć. Moim zdaniem jest gites. Można wyłączyć. Yy, w sumie ja i tak to zostawię. To niech się jeszcze tam sobie dusi się. Według mnie powinno być ok. Yy, później to jak ostygnie, poukładam, schowam. A jak będę już yy, dekorował te terrarium, to wtedy to powyjmuję i będę układał.